Potem do
Siema! Z tej strony Steve Hamburger. Właśnie dzisiaj idę z kolegą na...
Kajzerki!
Właśnie, czyli na najlepsze zakupy świata.
To ja, a to jest Bździoch.
No właśnie. Pamiętacie pewnie film z premierem. No właśnie. Więc pamiętajcie o najważniejszym, żeby głosować właśnie na mnie.
I pamiętajcie o biednych dzieciach.
Bo jak tego nie zrobicie, przyjdę do was w nocy.
I pamiętajcie o biednych dzieciach cyganach, które głodują i robią biedne fantomy. Już chyba to kiedyś nagrywaliśmy, ale pamiętajcie, reklama to pieniądz, ale subskrypcje to jeszcze większe pieniądze. Dawajcie pieniądze na nasze subskrypcje na nasz...
No właśnie, już z wami zarobiliśmy 125 zł, ale dla nas to i tak za...
Mało. Poza tym to wszystko idzie na cele charytatywne dla tych biednych dzieci cygan, więc subskrybujcie dalej.
No właśnie.
Dobra, wracając do trasy.
Właśnie, idziemy do piekarni. Do dziadka idziemy na piekarnię. To taka piekarnia, dziadek. I właśnie będziemy w niej kupowali kajzerki. Kajzerka w tej piekarni po 35 groszy. No my byśmy woleli Fresh Marketu kupować, ale
Tam są za drogie.
25 groszy kosztują, no ale ja nie wiem, jak to z tym będzie. Bo ja nie wiem, jak to będzie. Gdzie on?
No niestety. Tak to już bywa w tych czasach. Ci wszyscy imigranci, Allah Akbar, i nigdy nie wiesz, czy idąc sobie po kajzerkę nie wybuchniesz.
No, nigdy nie wiesz.
Czy ty coś o tym wiesz?
No tak, ja jako przyszły premier Polski chcę to załatwić, chcę im napluć w twarz i powiedzieć, wypieprzać stąd.
No. O, na szczęście już żaden nie wyskoczył. Dobra. Wracając do drogi. To jest... Wiecie co, zrobimy cięcie.
Polecamy ciepłe kajzerki prosto z pieca.
Gabryś, co tu się stanęło?
Nie wiem, co się tutaj stanęło, jakim cudem minęliśmy dziadka. Czy zawracamy, czy idziemy do tańszego fresha?
Wiesz co? Nie ma tej muchy, co by nam bździuchy nie wyszło. Idziemy do Fresha.
No właśnie.
Ja uważam, że tam jest fresh. Jak tam dojdziemy, to kupimy kajzerki za 25 groszy. I pamiętajcie, subskrypcje dla biednych dzieci cygan.